Nie no, muszę to powiedzieć. Z Pink No More, ta seria chmurkowa. Jaka to jest w ogóle świetna jakość. E, I tak, on już jest tego rozmiaru, więc ja tutaj Losia ubieram. Naprawdę, słuchajcie, mówiłyście mi, że nie będę wykorzystywać, a mi tutaj ciuszków zaczyna brakować, więc musiałam pranie zrobić. E, I no, <laughs> zobaczcie na tą czapeczkę. Uwielbiam. Bodziak. Jeszcze takie w grzybki. No i te. Muszę pochwalić te y, chusty, bo nie wiem, z jak... niby muślin, niby bawełniane, wszystkie firmy niby to samo robią, a to jest zupełnie inna jakość. Naprawdę są cudowne, cudowne. E, Więc serdecznie Wam polecam, jeżeli szukacie fajnej firmy, to ta Pink No More genialna. I jeszcze tutaj ta w gwiazdki taka, o, cudo.